Cześć, ja jestem Madox i witam się w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Wota. Dobra, dzisiaj jak już widać nie jestem już na... w garażu. O! Ale go nie zabiliśmy. Nagrywałem wcześniej, ale po prostu bra brakło mi miejsca na dysku, no i, no i nic nie nagrało. Dopiero się kapnąłem później już jak, jak już nagrałem odcinek. <laughs> Także to jest mój właśnie błąd. Dobra, e, miałem nagrać wcześniej ten odcinek z Wota, ale powiem to już drugi raz. Nie nagrałem go, ponieważ były aktualizacje. A przepraszam, jakiś S M S mi przyszedł. Dobra, już jestem. Dalej. Nic ciekawego, oczywiście z plusem. Dobra. No to, tak mówię, chciałem nagrać odcinek, ale oczywiście nie zobaczyłem wcześniej i musiały być aktualizacje. No to poczekałem, zaktualizowałem, no i później no i nagrywam właśnie teraz. Nagrywam odcinek kolejny. No. No to jedziemy. cztery sekundy, mogę mieć tro-, troszeczkę lagi. I od razu powiem to, może być jakaś gorsza jakość tego nagrania dzisiejszego. Ale nie, nie mówię akurat, że musi być, ale może być nawet i lepsza też. Tylko po, po prostu nagrywam Frapsem w trzydziestu F P S-ach. Bo jeszcze nigdy nie nagrywałem w trzydziestu F P S-ach i dzisiaj nagrywam Frapsem w trzydziestu F P S-ach. I ja nie, ja nie wiem, nie znam się na tym, czy to ma być dobrze, czy to jest dobrze, czy to źle. Wiem, pewnie powiedzieć, a nagrywasz, a nie wiesz, jak, jak nawet się obsługiwać. Przyznam się, ja nie wiem, czy to jest dobrze w trzydziestu F P S-ach, czy... Czy... Mi się zdaje, że chyba, że w tym więcej F P S-ów włączę sobie na Frapsie, to będzie chyba tym lepsza jakość, ale zobaczę. Bo wcze-, bo ja wcześniej, bo ja przychodzi tego, przychodzi taki tego, na przykład tak jak nagrywam Happy House, to nagrywam sobie y, Camtasia Studio. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale chyba ko-, każdy kojarzy ten program. I tak samo w nim obrabiam te różne filmy. No różne, no te moje wszystkie filmy, jakie są na YouTubie. To właśnie w tym programie były obrabiane. Mi co prawda wystarczy ten program, dobrze mi się w nim pracuje, także nie mam potrzeby na przykład zmienić na jakiś inny.
Moim zdaniem, moje zdanie jest takie, każdy sobie robi w takim programie, jak, jak, jaki mu pasuje. A że mi się dobrze w tym pracuje, no to... No to w tym robię. Myślę, że te filmy nie są takie znowu najgorsze. Wiem, że mógłbym się bardziej postarać. Ale i tak, jak, jak na start, co zaczynam... Zaczynam y, tą swoją, no kari- nie powiem, nie, nie będę mówił od razu karierę. No tylko po prostu tego. Taką zabawę z, na YouTube'em to myślę, że nie jest najgorzej. No to w końcu taki film to chodzi tylko tego, tak mniej więcej o tą zabawę, żeby tylko nagrać, żeby... O, czy on we mnie, on we mnie próbował celować? Ja się nie trafił. Oj, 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 oj. Wypierniczaj mi stąd. Wypierniczajcie mi stąd. No, o, no, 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 jak, jak to dobrze. O, pięknie. Tylko żebym teraz w niego trafił i go zabił. Nie, kurczę, szkoda troszeczkę, że go nie zabiłem, ale... Teraz mi się może uda. Nie, ktoś inny. Troszeczkę sobie podjadę. Trochę się cofnę, bo to widzę, że to sensu nie ma, bo... Bo go raczej nie przebiję. Jest! Udało mi się jednego przynajmniej zabić. To już jest, to już jest połowa sukcesu. Ale ja go już chyba nie przebiję. To to jest... No to jeden heavy, to powinien przebić. Ten psz-, pszanik kadłub. Wiem, że to opornie idzie troszeczkę. No, jak nie co, to rykoszety. Dobra, jedziemy. Co się będziemy. A mógłby tak zarysować. No same te rykoszety siadają albo nic nie zarysuje. Mi się wydaje, że szans tak to nie, chyba nie ma. To może sobie mnie przebijać. To skoro oberwał, A we mnie to sobie możesz strzelać, jak ja ciebie nie przebiję, to ty tym bardziej mnie nie przebijesz. W sumie tylko pociski tracę, jak w niego tak. Ale spróbuję na tył. No, znowu rykoszety siadną. O, dobrze, no i pięknie. Jednego mam zabitego i to mi wystarczy, tylko żebym teraz przetrwał. Muszę tamtego... Zabiłbym go, gdybym wcześniej zaczął sobie strzelać, ale zawsze ja mam takie opóźnienie w tym wocie, że ja zawsze muszę pierwsze sobie wycelować dobrze, a później tego. Ja mam przynajmniej taką taktykę, że muszę, że pierwsze sobie wyceluję, a później strzelam. Mm. Yy, dobra, jedziemy dalej. No, nie wpychaj mi się tutaj, ja chcę teraz przejechać. No nie wpychaj się. Daj mi przejechać. Dziękuję. No gościu, bo się, bo się pogniewa na ciebie. No daj mi przejechać. No. Dziękuję. Dobra, mam połowę H P, to może, może wygr- wygramy już. Mamy przewagę, no i... Ja mam połowę H P. Na hita to mnie raczej z piątki nikt nie zdejmie. Bo kto tam jeszcze został? Churchill, Churchill jedynie, może, może, bo Churchill jest dobry. Tak samo jak K W. Bo A T dwa... Mi się wydaje, że aż chyba takie dobre nie jest, choć ma trzy fragi, no to w sumie... Nic, jedziemy na ich bazę, będziemy okupować, przynajmniej... O! Kto? K W, no jak pięknie się... Tylko mógłby być trochę szybciej ten czołg. Bo on strasznie powolny jest, mógłby być trochę szybszy. Musiałem, zrobiłem krótką przerwę, zobaczyć, czy znowu mi nagrywam. Ale wszystko jest ok. Także już z wami jestem. I tutaj mam... I oby nie, nie, nie. Tego się obawiałem. Nic, zobaczymy tą do końca tą bitwę. Czy oni sobie dadzą radę? Oni się normalnie załamią, jakby sobie nie dali rady. No tego, tego tylko, tego pociśnij. A sobie traf. Aha. W tobie nadzieja.
I po nadziei. E, dobra, będę kończył ten odcinek. No nie powiem, będzie to krótszy niż zwykle. Ale no jak raz na jakiś czas będzie trochę krótszy, no to, to się nic nie stanie. Naprawdę nie wiem, ile, ile on trwa, tak z, może z dziesięć minut wyciągnie, nie wiem naprawdę ile może trwać, ale... Ale jak się doda to intro, no, no, no to myślę, że będzie. No to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!